W Redzie odbywa się ósma konferencja trzy razy D. Celem wydarzenia jest stworzenie przestrzeni do wymiany doświadczeń oraz prezentacji nowoczesnych metod i narzędzi, które mogą przyczynić się do lepszego wspierania uczniów w ich dążeniach. Od marzeń do rzeczywistości. Jak skutecznie wspierać uczniów w ich dążeniach. Tak brzmi temat konferencji, która dziś i jutro odbywa się w Redzie. Konferencja organizowana jest w ramach projektu trzy razy D. Dostrzeż, dociekaj, działaj.
To jest projekt, który od wielu lat jest realizowany przy współudziale gminy Puck. Jest to takiego swoistego rodzaju platforma edukacyjna, platforma naukowa, e, która pozwala między innymi nauczycielom, pedagogom, psychologom e, rozwijać swoje kompetencje edukacyjne. Poruszamy dość istotne kwestie związane między innymi z mm, udzielaniem wsparcia młodzieży, dzieciom w rozwoju swoich pasji i wspieraniu ich zaangażowania w swoich dążeniach do osiągania wyznaczonych celów.
W ciągu całego roku realizujemy też dodatkowe zadania, takie jak właśnie szkoła dla rodziców. Założyliśmy klub pedagoga, który cyklicznie się spotyka w celu wymiany doświadczeń, rozwiązywania problemów, spotykania się z ciekawymi ludźmi. Mamy telefon wsparcia dla, nie tylko dla osób potrzebujących, ale też dla wsparcia nauczycieli i pedagogów. Oprócz tego mamy punkt pomocy rodzinie.
W konferencji udział biorą eksperci z dziedziny edukacji. Odbywają się warsztaty tematyczne oraz panele dyskusyjne, które dotyczą kluczowych zagadnień związanych z rozwojem dzieci i młodzieży oraz tworzeniem inspirujących środowisk edukacyjnych. Pierwszy wykład podczas dzisiejszego spotkania poprowadził profesor Marek Kaczmarzyk.
Bardzo dużo ciekawych kwestii poruszył, które w mojej opinii posłużą one na pewno do działań, które gmina Puck zamierza podjąć w zakresie reorganizacji sieci placówek oświatowych. Bardzo świetne tematy, między innymi dotyczące tego, jak powinniśmy dostosowywać nasze obiekty, czy też społeczności szkolne do tego, aby pomóc im wejść w to dorosłe życie, rozwinąć ich kompetencje społeczne.
Wiemy, jakie są braki. Chcielibyśmy w miarę możliwości oczywiście i finansowych, i możliwości personalnych zrobić jak najwięcej na, te, na terenie naszej gminy i nie tylko. Na terenie gminy Puck jest czternaście szkół, jest żłobek, gdzie mamy naprawdę duże pole do popisu. A zrealizowanie tych wszystkich naszych planów i zamierzeń nie jest takie proste. Staramy się naprawdę.
Inicjatywa trzy razy D została zapoczątkowana w dwa tysiące osiemnastym roku.